Co to jest ciąża?
Ja dobrze znam tego historię. Moja babcia rodziła tak. 4 dziewczyny, żadnego chłopca. No takie pechowe życie. Nie udała się. Pech.
Bo stary człowiek nie może rodzić.
Bo ma za stare jajka.
Nie, nie ma takich jajek. Ani na miękko, ani na twardo.
No, jajeczko jedno ma chłopak, drugie dziewczyna.
Dziewczyny nie mają jajeczek, bo wtedy to jest kura, bo kura robi jajka. I to nie jest Wielkanoc.
Nie, u dziewczyn są w brzuchu, a u chłopaków tak jak tym.
No gdzie?
Nad kolanem.
Co? Ale w ogóle nie masz książki o cielu człowieka?
Kiedyś miałam taką bajkę w telewizorze. No, a dzidzia się plącze pępowina. Każdy ma pępowinę.
Pępowinę.
To jest pępowina, od tępoty. Dziecko jak jest w brzuszku, to jeszcze nie widzi. No bo jeszcze są niestworzone oczy.
Są stworzone, tylko nie ma widoków. No bo dzidzia jeszcze patrzy na mamy ciele.
A ja coś wiem, że dziecko siedzi w tym worku owodniowym, ale jak już jest duże, to ten płyn w worku owodniowym wycieka, bo worek owodniowy pęka.
Jak się ktoś boi, to się mówi, że pęka. A dziecko jak się urodzi, to czemu się boi?
W tym worku owodniowym jest strach.
A poza tym tam jest ciemno, a jak ja byłam w delfinarium, to widziałam taką panią w seledynowym kostiumie i była brzuchata. A Zośka nie będzie chciała ciążać razem z Julką, bo one się przyłączyły do Albercika.
Dziewczyny są nie najważniejsze w domu. Dziewczyny mają robotę w kuchni, a chłopacy rządzą całym domem.
Ty, co ty gadasz?
No bo
Chcesz, żeby każde dziecko tak miało? Wiesz co?
ja nie lubię, że nie potrzebuję. To są kobiece sprawy. A może zmienimy te jajkowe tematy?
U mnie w domu jest tak. Mama czasami gotuje, ale tata się uczy gotować, więc jest podwładny. A poza tym, czy twój tata cię urodził?
Mama.
No to kto jest ważniejszy?
Tata, no bo on, tato dał nasionko.
Źle, źle, źle.
Nie, nie mamy nasionka, ale mamy tylko przyprawy do jakichś potraw. Ja nie wiem, kto ma. Może ogrodnik.
Widzisz, tata nawet nasionek nie ma.
To kto ma jajka?
Nikt. Kura. Kura ma jajka.
Kura znosi normalne, więc skąd biorą się zaciążone jajka?
Ja wiem, że są jeszcze kosmiczne jajka.
No to wreszcie chodzi o te jajka.
I te, i te, bo kura znosi prawdziwe i ciążowe są prawdziwe.
I kosmiczne są prawdziwe. Widziałem taką reklamę.
Są kobiece jajka, Mężczyznowate.
Mężczyznowate?
Męskie. Nie umiem mówić tak.
Do logopedy.
Wiesz co? Ty dzisiaj mnie denerwujesz. Chyba musisz się trochę przyuczyć, musisz się, człowieku.